Hello, witajcie, tutaj ja, czyli XDK123, a w tym odcinku, to znaczy nie odcinku, tylko no, tak jakby to powiedzieć, poradniku, pokażę wam, jak pobrać Minecraft by Zyczu. Wpisujemy w Google Minecraft Zyczu. Klikamy na ten oto link, pierwszy oczywiście. I oczywiście za to nie trzeba płacić, bo gdyby trzeba było płacić, to nikt by tego nie ściągał, ale dużo osób <clears throat> to ściąga. Klikamy Minecraft by Zyczu pobierz i możemy mieć skina, jeżeli się zarejestrujemy na serwerze Minecraft by Zyczu. Serwer będzie podany, jak wchodzimy w serwery, tutaj o. Rejestrujemy się, logujemy się, potem wgrywamy skina i tyle. Klikamy pobierz i róbcie to, co ja, bo Kosperosa pisaliście, że za to się płaci, za to się nic nie płaci. Tutaj macie tego nie trzeba klikać. Tutaj nic nie klikamy, tu nic, tu nic, tylko skip ad. Potem wam się po prostu u niektórych się robi tak pixel what? A wybaczcie, nie skapnąłem się, bo teraz jest nowy launcher. Ten, co Kospero zrobił, to jest stary. Klikamy uruchom, instalator rozpoczyna pracę i tak właśnie mamy Minecraft by Zyczu. Więc życzę miłego oglądania i miłej gry w Minecraft by Zyczu. Hello, nara.